To nas nie będzie widać troszeczkę. Bardzo dziękujemy. O, jak od razu jest weselej i cieplej, jak młodzi nasi przyjaciele są tutaj z nami. Pani dyrektor, bardzo dziękujemy za zaproszenie w imieniu pana prezydenta Jarosława Górczyńskiego, który nie mógł przybyć na dzisiejsze spotkanie, a na dzisiejsze spotkanie przygotował list, ale go nie będę czytał i powiem od siebie, od prezydenta, że bardzo dziękujemy za zaproszenie, składamy gratulacje, że tak państwo wspaniale rozwijacie ideę i przybliżacie dzieciom pluszowego misia. Wiemy, że 25 listopada obchodzony jest taki dzień. Życzymy wam przede wszystkim uśmiechu na twarzy. Każdy ma takiego swojego misia. Ja gdzieś tam niedawno znalazłem takiego misia w domu. Córka była troszeczkę mniejsza, taka jak wy troszeczkę. I powiem wam, że łezka wokół się kręci, gdy się go przytula. Wszystkiego dobrego. Każdy ma pewnie swojego misia. Przytulajcie go, kochajcie go, a dzisiaj bawcie się dobrze. Bardzo dziękujemy. Jeszcze tutaj pani przewodnicząca ma dla dzieci słodki poczęstunek. Mam nadzieję, że koleżanki pomogą nam rozdać wszystkim swoim koleżankom i kolegom, dobra? No. To mam nadzieję, że pomożecie i wszystkim rozdacie słodkie cukierki. Bardzo dziękujemy.
My dziękujemy bardzo za przybycie. Pragnę również powitać pana Marka Cichosza, dyrektora Miejskiego Centrum Kultury. Witam również panią Justynę Ładę, dyrektor Biura Wystaw Artystycznych. Witamy także pana Stanisława Dunin-Borkowskiego, a prywatnie tatę naszej Alusi z grupy Dzwoneczki. Witam wszystkie panie dyrektor, które tutaj do nas dzisiaj przybyły z przedszkoli publicznych i niepublicznych. Witam wszystkie panie nauczycielki oraz rodziców, którzy są tu dzisiaj z nami. A także witam przedstawicieli ostrowieckich mediów. Wszystkich bardzo serdecznie pragnę zaprosić na prezentację w wykonaniu dzieci. Dzisiejszą imprezę poprowadzą pani Anna Perzyńska i pani Ilona Sidor. A teraz oddaję mikrofon, przekazuję naszym najmłodszym pociechom, które chyba bardzo chcą przywitać się teraz z misiem.
Witaj, misiu, jak miło cię spotkać.
Witajcie, drogie dzieci. Cieszę się, że was widzę.
Nareszcie cię znalazłyśmy. Czy pamiętasz, że dzisiaj jest twoje święto, Dzień Pluszowego Misia? Chciałybyśmy spędzić ten dzień razem z tobą.
O, jak miło, że o mnie pamiętałyście.
Misiu, co sprawia ci największą radość? Co dziś chciałbyś robić?
Największym marzeniem jest wybrać się w daleką podróż.
Świetnie, misiu, dziś spełnimy twoje marzenie. Zabieramy cię w niezwykłą podróż latającym dywanem.
Hurra!
Nim noc nastanie, leć mój dywanie. Leć nad miastami, tam nie ma granic. Przez kraje, gdzie króluje taniec, lecimy na perskim dywanie. Za horyzontem świat nie kończy się. To podróż magiczna bez końca. Lecimy, kiedy zachód słońca. Za horyzontem budzi nowy dzień. Z ulic Bombaju leć do Szanghaju. Legenda głosi, jak się unosić. Przez kraje, gdzie króluje taniec, lecimy na perskim dywanie.
Bądź gotowy dziś do drogi, drogi, którą dobrze znam. Bądź gotowy, poprowadzę cię tam. Weź podróżny stary worek i butelki coli dwie. Jutro we wtorek wezmę cię. Bądź gotowy dziś do drogi, nie znasz chwil, nie znasz dnia. Bądź gotowy, zaprowadzę cię tam. Weź podróżny stary worek i na drogę buty dwa. Jutro we wtorek przyjdzie czas. Znam plażę, która nie ma końca. Nikt nie wie, gdzie się rozpoczyna. Od wschodu do zachodu słońca. Można tym szlakiem piany iść. Bądź gotowy dziś do drogi, drogi, którą dobrze znam. Bądź gotowy, poprowadzę cię tam. Weź podróżny stary worek i butelki coli dwie. Jutro lub we wtorek wezmę cię. Znam wyspy snów, gdzie oprócz ptaków i marzeń dzieci nikt nie błądził. Można tam mydła puszczać bańki albo pojeździć na wielbłądzie. Bądź gotowy dziś do drogi, drogi, którą dobrze znam. Bądź gotowy, poprowadzę cię tam. Weź podróżny stary worek i butelki coli dwie. Jutro lub we wtorek wezmę cię. Bądź gotowy dziś do drogi, drogi, którą dobrze znam. Bądź gotowy, poprowadzę cię tam.
Weź podróżny stary worek i butelki coli dwie. Jutro we wtorek wezmę cię. Bądź gotowy dziś do drogi, drogi, którą dobrze znam. Bądź gotowy, poprowadzę cię tam. Weź podróżny stary worek i butelki coli dwie. Jutro lub we wtorek wezmę cię.
Witam Was ponownie, kochane dzieciaczki. Bardzo Wam dziękuję za wspaniałą podróż, pełną wrażeń, atrakcji i przygód. Sprawiłyście, że dzisiejszy dzień pozostanie na zawsze w mojej pamięci. Dziękuję Wam bardzo. Brawo dla wszystkich dzieci.
Zapraszamy na scenę teraz panie dyrektor, które dokonają oficjalnego wręczenia pamiątkowych nagród w formie dyplomów oraz misiów. Po wręczeniu dyplomów i misiów zapraszamy wszystkie dzieci na scenie do śpiewania hymnu o pluszowym misiu.
Pluszowy misiu, bardzo się cieszę, że Ci się podobało. Bardzo się z tego powodu cieszę ja i myślę, że wszystkie dzieci. Kochane dzieci, wasze występy były przepiękne. Zabraliście nas do tylu zakątków świata, że mogliśmy dzięki wam przeżyć naprawdę dzisiaj wspaniałą podróż, a razem z nami pluszowy miś. A teraz, kochane dzieci, przejdziemy do części, w której razem z pluszowym misiem nagrodzimy wasze piękne występy. Będziemy was tutaj wołać po kolei i jak już tutaj przyjdziecie do nas na scenę, to już tu z nami zostańcie. Prosimy o włączenie hymnu pluszowego misia. I wszystkie dzieci proszę, żeby pięknie i głośno zaśpiewały wspólnie hymn pluszowego misia.
Pluszowy miś, z wystawy miś, na spacer chciał do dzieci iść, a że był zuch, ten dzielny miś zastukał do przedszkolnych drzwi. Dyżurny więc dziwuje się, dokąd chcesz iść? No powiedz gdzie, ja chcę być tam, powiada miś, gdzie bawi się Ola i Krzyś. Klawy do zabawy, zwyczajny z wystawy, pogodny i wesoły, niesforny mały miś, radosny i kochany, maluchom oddany, odważny i wesoły, nieduży, śmieszny miś, pokochaj pluszowego misia. On przyjacielem dzieci jest, Dorotka, Adaś i Justysia. Wesoło wszyscy bawmy się, pokochaj pluszowego misia. On przyjacielem dzieci jest, Dorotka, Adaś i Justysia. Wesoło wszyscy bawmy się. Pluszowy miś, figlarny miś, już tańczy z nim Ola i Krzyś. Zaśpiewaj nam, zawołał Zbyś i z dziećmi wnet zaśpiewał miś.
Gramy do zabawy, zwyczajny z wystawy, pogodny i wesoły, niesforny mały miś, radosny i kochany, maluchom oddany, odważny i wesoły, nieduży, śmieszny miś, pokochaj pluszowego misia. On przyjacielem dzieci jest, Dorotka, Adaś i Justysia. Wesoło wszyscy bawmy się. Pokochaj pluszowego misia. On przyjacielem dzieci jest, Dorotka, Adaś i Justysia. Wesoło wszyscy bawmy się. Gramy do zabawy, zwyczajny z wystawy, pogodny i wesoły, niesforny mały miś, radosny i kochany, maluchom oddany, odważny i wesoły, nieduży, śmieszny miś, pokochaj pluszowego misia. On przyjacielem dzieci jest, Dorotka, Adaś i Justysia. Wesoło wszyscy bawmy się. Pokochaj pluszowego misia. On przyjacielem dzieci jest, Dorotka, Adaś i Justysia. Wesoło wszyscy bawmy się. Pokochaj pluszowego misia. On przyjacielem dzieci jest.
Dziękujemy jeszcze raz wszystkim uczestnikom dzisiejszego przeglądu. Wielkie brawa!